No dobra, odcinek.
O, dobra! Ludzie siema, no ale jest wojna, jest wojna. Cały czas się klepiemy, cały czas ktoś włącza albo wyłącza keep inventory.
Siema. No, jest wojna fest, słuchajcie. No zaraz, no po prostu, no. Ale słuchajcie, my mamy, słuchajcie, my jesteśmy lepiej uzbrojeni niż oni. Marcin, Marcin, my jesteśmy lepiej uzbrojeni niż oni.
No.
Bo Nikodem ma, bo Nikodem ma słabą... Nie, Marcin, ja bym szedł, Marcin, ja bym, trzeba jakieś wieżyczki zrobić obronne.
Dobra. Będzie cały teren poniszczony, ale...
Właśnie o takiej wojnie chciał.
Musi być wojna, bo inaczej no nie.
Stop, nie klepiemy się!
Klepiemy się?
Nie klepiemy się.
Dobra. Marcin,
Dawid, oddawaj mu diaksową zbroję.
ty masz knockback na mieczu?
Ogarnia dwa skrzynki tam w bazie.
Musimy robić wojnę jakoś.
Ja jedyną osobą, którą możemy zabić... Nie podchodź do niego, Dawid! Dobra, Dawid ma bana.
Co?
Nie klep ich, nie klep!
No wiem.
Dawid, czemu ty to rozwalasz?
No bo to nie wiem.
Gdzie jest Dawid?
No to się chyba przyda, żeby nie mieli farty.
Takie kozaki to na tabmc.pl.
Nie znam tego serwera. Dawid, spróbuj ich zabić.
Nie, nie.
Zabijamy? A czemu kaczkę more bijesz?
Zdrajca.
Ja pingwinka biję.
Nie, nie pingwinka!
Kaczka mora jest zabita.
Do bazy, do bazy, do bazy, Kuba.
Dobra. Kaczka mora jest zdrajcą.
Jezu. Klepiemy go, on nie może wchodzić do bazy. Szybko teraz do bazy, teraz do bazy.
Opuścił grę.
Nie gram już.
Nagrywam.
Marcin, nagrywasz?
No.
A to będą dwa odcinki w jednym... A ty już wrzuciłeś ten tamten odcinek?
Jeszcze nie. Nie wiem, będę... No chyba tak wrzuciłem.
Jezu, ja nawet nie wiem, co się na tym serwerze właśnie dzieje.
No rozpętała się wojna, no. A nas jest dwójka. Marcin, musimy wezwać Pawła. Pawła musimy uzbroić i Paweł będzie...
No właśnie, nas jest tylko dwójka.
No.
A ty pojechał mi jestem sam.
To jest problem, że nie ma Pawła. Jakby był Paweł, to było nam łatwiej.
Jest Nikodem, Kamil, Dawid jest sam, Tomek i Lipa, no i my w trzech. Ej, my jesteśmy w trzech jako jedyni, mamy największe szanse.
A ja, Szymon, a ja i Szymon i Lipa to są z nami, czy nie?
Nie, Szymon, Lipa są osobno.
Oni, czyli są, czyli tak, jesteśmy my,
Nagrywam.
twój brat sam, ten Kamil i Nikodem razem i Szymon i Lipa razem.
Ona gra. Każdy się zabił.
Czyli są cztery teamy są. I pytanie, który wygra wojnę?
No już nie chcę grać na tym serwie. Ten serw się już mi znudził.
Dobra, już wracamy. Było małe nieporozumienie. Ej, robimy tajną komnatę ze zbrojownią, czy coś takiego?
No, a jak się robi armor standy? Bo ja nie, czekaj, ja tu próbuję znaleźć armor stand, coś takiego. Bo armor standy się nam przydadzą.
No właśnie wiem, armor standy.
Żeby sobie zbrojownię zrobić. Tylko ja nie pamiętam, jak się robiło. Czekaj, sprawdzę, jak się robiło te armor standy. Czekaj, sprawdzę na zdjęciach. Trzeba mieć ten 6 patyków i coś i chyba coś wypolerowanego.
Andezyt? Ej, chcesz, żeby Dawid...
Chyba tak, trzeba mieć
Czy chcesz, żeby Kaczka Mora była w naszej drużynie?
no, w sensie trzeba zrobić wypolerowany andezyt. A mamy andezyt? Na 100% mamy andezyt. W sensie ja mam dioryt tylko, ale nie mam andezytu.
Ja mam, a ile andezytu wypolerowanego?
No trzeba tylko jedną, tylko jednego slaba trzeba wystarczy. A tak to 6 patyków trzeba mieć. I takich trzeba dużo zrobić, nie? Trzeba było trochę andezytu pokopać.
Czekaj, a jak to się robi na dół?
No tu jest mega dużo andezytu. Tutaj jest mega dużo andezytu. Czekaj, tylko wywalę coś. Dobra.
Ej, a jak się to robi?
3 dajesz wzdłuż andezyty i wtedy ci wychodzi jeden wypolerowany.
No ale jak się robi ten armor stand? Ja już mam wypolerowany.
No to daj mi wszystkie przedmioty, ja to zrobię.
Dobra, dzięki.
I mi daj.
Czekaj tylko, czekaj tylko. Gdzie jest ten? Jeszcze muszę patyki dorobić.
Ja ci mogę dać patyki.
Nie, już mam, spokojnie. Czekaj, dobra, teraz tak, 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 tak. I chyba...
Ej, każdego, kto będzie wchodził, bez napisania na czacie... Jak ktoś chce wejść, to musi napisać na czacie powód.
Czekaj. Czekaj.
Jest nieszczelność.
Aha! To nie, Marcin, wiesz? To my musimy ten... Bo w 1.16 się zmieniła ta konstrukcja.
Będziemy dawać mnie.
Armor crafting, czekaj. 1.16.
Ej, co daje lojalność?
Dwa. No ja tak zrobiłem przecież. Czemu mi tego nie dało? Czekaj, a może ja dam ten.
Od jak sobie kilofik, tego szukałem.
Czemu to nie działa? Ja nie mogę.
Ej, co to jest porażenie?
Porażenie jest na trójząb.
A na łuk można dać?
A my trójzębu nie mamy.
Nie, nie można.
Żeby zrobić trójzębu chyba się skraftować nawet nie da. Nie, no ja nie wiem, jak to na armor się robi w końcu. Ja robię tak, jak jest w necie, ale no nic nie wychodzi w ogóle.
Szczęście 2.
Dobra, czekaj. Nie, Marcin, ja bym się chyba ten, ja bym się zajął jakimiś... Nie wiem. Czekaj. A tu jest serce oceanu w ogóle, czemu ja tego nie...
Ej, mamy Endermana w bazie!
Jezu, jaki on jest głośny człowiek.
Ej, wypadły dwie perły z niego.
Kurde, mogłeś mi... Kurde, zapomniałem, mógłbym ci powiedzieć, bo ja mam grabież 2.
Też mam grabież 2.
A, no to jak masz grabież 2. Ej, ale my mamy... Jaki ty masz miecz?
Nie wiem, ale teraz zbroimy się do... A ja mam tak. Pogromca nieumarłych 4, grabież 2, odrzut 2, szerokie ostrze 1 i zaklęty ogień 1. Znaczy 2.
A ja mam niezniszczalność 3, zmora stawonogów 4, szerokie ostrze 2 i grabież 2.
Ej, właśnie, nie mam jakiejś...
Nie mamy ostrości, ostrość jest najważniejsza przecież. My musimy jakieś książki na ostrość ogarnąć. Bo nam jest potrzebna ostrość najważniejsza jest.
Niezniszczalność 1 nie opłaca mi się.
Ostrość...
Ostrość.
No ostrość, nie? Bo no ostrość daje najwięcej obrażeń, nie?
Ja wiem, co trzeba zrobić, żebyśmy mieli ostrość.
Czekaj, czekaj, ja zabiorę książki i spróbuję coś tam poenchantować. Czekaj, mamy lapis.
No to po... Lapis ja ci już daję.
Czekaj. Jest książka na nieskończoność.
Tak, to zabierz.
No ale ja nie mam tego levela, chyba że ty masz.
Ej, grabież 3.
A ja mam ostrość 2.
Ja mam grabież 3.
To bierz grabież, a ja zabiorę ostrość 2. Ja zabiorę ostrość 2, dobra, ja mam ostrość 2 samo. Dobra, to bez tego, dobra, ale okej.
No nie, 20. I teraz robimy sobie cyk zamianę.
Czekaj, ja muszę... Dobra, mam grabież 2.
I...
Czekaj, a gdzie ja mam książki? Książkę odłożyłem, dobra. A dasz mi trochę lapisu jeszcze.
Kuba, chcesz dobry mieczyk?
No a jaki?
A tu mam grabież 3 i grabież 2, czyli cyk, cyk.
No, ale nie musisz mi na razie dawać mieczyka, ja mam dobry.
Ja na razie wolę ten z grabieżą 3 chyba, albo ten na zaklęty ogień, to ten.
Ja próbuję znaleźć jakieś książki na ostrość. Tylko nie mam lazurytu.
Ja ci dam lazuryt. Ja też szukam książki na ostrość w sumie.
Dzięki. No, bo książki na ostrość są ważne, żeby i wiesz, bo jak zrobisz ostrość 5, no to wtedy no, wtedy jest fajnie.
Wydajność 1.
Ja mam teraz ostrość 3, ale przecież co ja robię? Przecież ja mam butelki, ja mogę się z butelką do tego, idę do...
Niech już mu będzie, dam mu te dwa lazurytu. Gdzie on jest?
Nie, mój miecz!
Uważaj. Poczekaj, gdzie?
Nie bij.
Ale on ma bez enchantów. On ma... Dobra, dobra, czekaj.
Dobra, teraz wojna, więc dlaczego musimy to ten ogarnąć.
A gdzie jest Maniak? Maniak jest na serwerze, ale on jest...
Wejść. Po co? Ej, po co on chce wejść?
Wejść on chce, nie wiem. A żebyś dzień dał, on chce.
Ej, patrz, on skrzynkę otwiera, dobra, klepiemy gościa.
Czekaj.
Nie, ty nie!
No wiem. Marcin nie ma tych twoich filmów na twoim kanale. Nie ma tego. Nie ma tych filmów.
Jak to nie mam? Ty. No jest!
Czekaj, a dobra, bo...
Minecraft Banda 5.
No to jest...
30 minut trwa ten odcinek.
Co?
Siemano mordeczki, ja jestem Bongiś i w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie z Pawłem.
No, ten odcinek trwa pół godziny.
I co dziś robimy, Paweł? Robimy magazyn.
Ale ten film ma dopiero 9 wyświetleń.
No, bo 30 minut mi się by nie chciało go oglądać. W sumie ja wiem, że...
Twój film... O ten pierwszy Minecraft Banda, to on ma 75 wyświetleń.
No, ale to jeszcze z pierwszego sezonu.
Czekaj, sprawdzę.
Ja jestem Marko Marcin, wy jesteście moi widzowie, znaczy ja jestem Marcin, a wy jesteście moimi widzami. Nadaję na kanale Bongiś wtedy. Dobra, a więc siemano, ja jestem Marcin.
Dobra, ej, Kuba, wyłącz to.
Dobra, okej.
Ej, my już będziemy powoli kończyć, bo tu robiliśmy jakieś małe przygotowania do wojny.
Odcinek. Marcin, no to wiesz, to teraz będziemy się zabrać za montaże. Montaże, jak to brzmi.
Creeper gdzieś wybuchł. I w tym odcineczku to już by było na tyle.
Dobra,
My tu postaramy się coś ogarnąć.
to na razie.
Ej, właśnie, Kuba, ogarnijmy łóżka.
Tak, ogarnijmy. I słuchajcie, wpadajcie na streamy. W sensie dzisiaj był stream, ale
Ale będzie może tak... Ej, Kuba, o której jutro możemy zrobić streama?
jutro, czekaj, jutro jest sobota, a jutro, to jutro będziemy mieli wolne w sumie.
Ej, może jutro rano.
No nie, jutro rano nie, na pewno. W sensie jak już stream, to tak po południu dopiero, tak o 15.
Nie no, najlepiej wieczorem.
No, wieczorem najlepiej. Więc jutro o tak o 20, no 20 to jest taka optymalna.
No, inaczej o 20 wleci odcinek. Wrzucimy ten odcinek. Znaczy, który dziś jest? 25. To może jeszcze ten odcinek dziś wrzucę, chociaż nie jestem pewien. I w tym odcinku to już by było na tyle, moi drodzy. Cześć. A, i jeszcze jedna rzecz. Piszcie jakieś, może nie wiem, tipy na wojnę.
No, piszcie, co mamy zrobić, bo my nie mamy pomysłu w ogóle. W sensie mamy pomysły, ale mało.
Czy może jakąś... Znaczy mamy, ale wolimy wasze. Nie wiem, może jakąś tajną bazę. Znaczy tajną bazę mamy, która nie jest tajna.
No.
Ale na przykład...
Ale byśmy mogli zrobić na przykład.
Powiedzmy jakieś pomysły na zamek, jakiś przed innymi.
Albo jakieś mury, no. No. Dobra, to na razie.
No to siemanko.